Witajcie! W tym odcinku zobaczymy, czy kilof z Fortune cztery naprawdę więcej daje niż kilof z Fortune trzy. Zobaczymy to na przykładzie emeraldów. Aby przeprowadzić ten test, kupiłem sześćset sztuk emera- rud emeraldów, gdzie trzysta wykopię jednym kilofem, a trzysta drugim. I porównamy, ile nam wypadnie emeraldów. A teraz zobaczymy, ile można na tym zarobić. Żeby kupić trzysta rud, musimy wydać trzydzieści sześć tysięcy. Jak widzimy, z kilof Fortune trzy stworzyliśmy siedemdziesiąt jeden sztuk bloków, z czego jeden blok kosztuje około siedemset dwadzieścia. Wychodzi nam, że sprzedamy je za pięćdziesiąt jeden tysięcy sto dwadzieścia, więc jesteśmy około piętnaście tysięcy na plus. Teraz z kilofem Fortune cztery stworzyliśmy dziewięćdziesiąt jeden sztuk bloków, co nam wychodzi przy sprzedaży sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia dolarów, czyli około dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca na plus. Możemy więc wywnioskować, że kilof Fortune cztery opłaca się, lecz nie można zapomnieć o jego kosmicznej cenie, która wynosi około półtora miliona.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.